Gościem cyklu rozmowy jest dzisiaj Czesław Lang, dyrektor, organizator Tour de Pologne. Czesławie, no wszyscy czekają na to, jak ten tegoroczny wyścig, ten pierwszy wyścig po pandemii będzie wyglądał. Możesz nam zdradzić trochę szczegółów?
Na pewno tak. Nie jest to łatwy rok dla nikogo, nie jest to łatwy rok dla sportowców, nie jest to łatwy rok dla organizatorów, dla biznesmenów. I tu widzieliśmy, no, cały świat się zatrzymał na kilka miesięcy i to na pewno spowodowało dużą taką niepewność, duże takie, co dalej robić, prawda? My nagle mamy firmę, która organizuje imprezy, okazuje się, że tych imprez nie ma, a jednak stałe koszty gdzieś są cały czas, to jest nerwówka się robi i tak dalej. No ale czekaliśmy, tutaj na pewno dużą pracę wykonała dla nas moja córka Agata Lang, która jest wiceprezydentem Europejskiej Unii Kolarskiej, jest też w komisji tej do spraw wyścigów World Touru, no i mogła pilnować tych spraw polskich, sprawy Tour de Pologne, bo wiadomo, jak powstawał kalendarz światowy, który zaczyna się od 1 sierpnia, no to każdy z organizatorów się tam bił i rozpychał o swoją pozycję. Najbardziej Francuzi z Tour de France, z całym pakietem, prawda? Włosi nie byli nic gorsi, ta, prawda, Tour Giro d'Italia, Milano Sanremo, Lombardia, Strade Bianche, to wszystko szybko zrobi, bo tego to się nie odbyło wiosną, później Hiszpanie, no i w zasadzie Luksemburg też te wyścigi, które robią wspólnie razem z Francuzami i my jak Polska, jako Polacy, również Tour de Pologne. I naprawdę ta praca taka dyplomatyczna, to raz, dwa, wartość turu, bo tutaj jeżeli masz produkt wartościowy, to każdy chce wziąć w tym udział. No i przede wszystkim opinie kolarzy, opinie UCI, to spowodowało, że Tour de Pologne został przyznany, data Tour de Pologne została przyznana jako pierwszy wyścig wieloetapowy World Tour, który rozpoczyna cały sezon wyścigów etapowych World Tourowskich. No i tak się złożyło, bo pamiętamy wszyscy, że mieliśmy w ubiegłym roku taki nieszczęśliwy wypadek, śmierć kolarza belgijskiego Lambrechta na tym etapie, który ruszał ze Stadionu Śląskiego. No i nikt tego tak nie ustawiał, nikt tego tak nawet nie pamiętaliśmy dokładnie tej daty, a UCI przyznało nam tą datę tak właśnie startu Tour de Pologne w tym roku, w równą rocznicę jego śmierci i z tego samego miejsca, czyli na pewno jest to jakiś tam symbol taki, że gdzieś tam ten Lambrecht, Björn Lambrecht będzie z nami, będziemy pamiętali o tym, że wystartował, że był z nami, będziemy uczcimy jego pamięć w sposób taki specjalny, ponieważ nie będzie numeru startowego, który on miał.
Kategoria najmłodszego kolarza będzie też poświęcona jemu, czyli na pewno w ten sposób będziemy się starali uczcić, a no to na pewno była taka próba dla nas wszystkich organizatorów. Pamiętasz, Adasiu, jaki to był taki moment bardzo trudny, ale największy chyba egzamin zdali kibice, jeżeli następnego dnia biało-czerwone flagi pojawiły się na trasie, pojawiły się z kirami żałobnymi, pojawiły się flagi belgijskie, serduszka, numer startowy Lambrechta, taki etap żałoby, ale tak pięknie Polacy zareagowali, że byłem dumny, że jestem Polakiem. Naprawdę, gdzie bym nie pojechał, to wszyscy, przypominając sobie ten nieszczęśliwy etap, pamiętają o tym, w jaki sposób Polacy potrafili się zachować i jak pięknie, pięknie zareagowaliśmy na to nieszczęście. A już teraz wracam do konkretów, więc zaczynamy ze Stadionu Śląskiego i etap będzie się kończył w Spodek Katowice, najszybszy, prawda, <laughs> finisze tam kolarze jadą 80 km na godzinę, Greipel, inni, czyli na pewno taki etap typowo sprinterski i kończący się rundami w Katowicach. Drugi etap, etap piękny też, bo Opole, stolica piosenki polskiej i Opole po raz pierwszy od dłuższego czasu się wpisało na listę startową. Będziemy kończyć w Zabrzu rundami, jedziemy przez Górę Świętej Anny. Też piękny etap, jedziemy pięknymi, malowniczymi takimi miejscowościami, śliczny etap. No i już tutaj teraz zaczynają się góry, Wadowice, też pamiętamy o stuleciu urodzin Jana Pawła II. Będziemy cały czas o tym mówili, pokazywali stąd Wadowice, ale etap kończy się w Bielsku Białej. No i po drodze mamy przepiękne góry, mamy Kocierz, dwa razy Przegibek. Także można powiedzieć, że to jest bardzo ciężki, wymagający, trudny etap, który kończy się też rundami. Pamiętam, jak wygrywał Michał Kwiatkowski, jak Ackermann się przeliczył, myślał, że wygra go bardzo łatwo, jednak tam cały czas pod górkę idzie i Michał go tam ograł. No, czwarty etap, no to już chyba wszyscy znamy, resort Bukowina, Bukowina, mamy piękne ścianki Harnasia, ściana w Gliczarowie, ściana Bukowina, także na pewno bardzo piękne. I kończymy z Zakopanego, start spod hotelu Kasprowy, jedziemy, ale też bardzo pięknie, malowniczo, między innymi Przełęcz Krowiarki i kończymy w Krakowie na Błoniach. Kraków dla Tour de Pologne tak jest jak Paryż dla Tour de France, czyli no jest to, wiadomo, Tour de Pologne to jest oczywiście wielka impreza sportowa, wielkie emocje, walczymy, ale przy okazji promujemy Polskę, pokazujemy najpiękniejsze zakątki naszego kraju, no i trudno nie pokazać Krakowa, który jest naszą perełką i wizytówką.
Miała być w tym roku Warszawa po raz kolejny na trasie, wszystko miało się rozpocząć w Warszawie, no ale to chyba na Warszawę musimy poczekać do przyszłego roku.
Mamy zaplanowany piękny etap w Warszawie, naprawdę piękny etap, takie kryterium właśnie, no, malownicze, marzenie. I tutaj rozmawialiśmy, no, wszyscy razem zdecydowaliśmy, że przełożymy ten start może na przyszły rok, także że już się też nie mogę doczekać takiego pięknego startu w stolicy naszego państwa, w Warszawie.
Czesławie, przez ten skrócony kalendarz tegoroczny kolarze wybierają różnie tryb przygotowań do tych najważniejszych imprez. No i wiadomo już, że na trasie Tour de Pologne pojawi się kilku naprawdę znakomitych zawodników w tym roku.
Na pewno tak, ponieważ no, wszyscy są wygłodniali tego sukcesu, szukają wyścigów wieloetapowych, no i tutaj to jest takie fantastyczne wprowadzenie, bo wyścig cały będzie liczył około 1000 kilometrów, 5 dni, bardzo intensywnie, dobrze zorganizowanej, bezpiecznej imprezy. Tour de Pologne ma świetną opinię pod tym względem, także na pewno jest ta kolejka świetnych zawodników do tego, żeby sobie przyjechać tutaj do Polski, powalczyć o zwycięstwo, pokazać się, bo przecież jest to World Tour, jest to wyścig pokazywany nie tylko przez telewizję polską, która produkuje sygnał, ale i przez Eurosport, trafia do ponad 100 państw na całym świecie, więc no, warto tutaj się pokazać i myślę, że stąd będzie świetna obsada i niesamowite, ciekawe ściganie. Sami zawodnicy też nie wiedzą, w jakiej są formie, także to ściganie będzie bardzo ciekawe.
No właśnie, wiemy, że między innymi ubiegłoroczny zwycięzca Giro di Italia, Richard Carapaz, pojawi się na trasie. Powiedz mi, spodziewasz się wielu niespodzianek, no bo tak naprawdę nikt z kolarzy jeszcze nigdy nie przeżywał tak długiej przerwy w sezonie. Więc tak nikt nie wiedział dokładnie, jak rozplanować swoje treningi, kiedy odpocząć. Spodziewasz się, że to wpłynie na atrakcyjność tego sezonu i że tych niespodzianek trochę będzie?
Sport jest ciekawy, jeżeli jest niewiadomy. To są właśnie wielkie niewiadome i myślę, stąd będzie bardzo ciekawy, ponieważ zupełnie co innego jest trening, zupełnie co innego jest tam mierzenie tych watów, tętna i tak dalej, a zupełnie co innego jest ściganie się. Tutaj dochodzi adrenalina, emocje, spryt i to wszystko w połączeniu daje to, że ktoś wygrywa, też umiejętność dania siebie dużo, dużo więcej niż tam, prawda, te maszyny pokazują, bo często są waty jakieś tam na treningu, nie wiem, dochodzisz do momentu, a w wyścigu potrafisz, nie wiem, jeszcze raz tyle dać siebie i to jest piękne i stąd myślę, że ten wyścig naprawdę będzie bardzo ciekawy. Też czekamy na występ Rafała Majki, który też się wybiera na Tour de Pologne, też go motywowaliśmy, żeby tutaj przygotował dobrą formę, będzie startował chyba w Burgos, rozmawiałem z nim wczoraj, mówi, że przepali nogę, jak on to <laughs> nasz Rafałek mówi, i będzie tutaj w gazie.
Powiedz mi, Czesławie, jeszcze, jakie będą obostrzenia, no bo wiemy, że ten wyścig będzie się rozgrywał w trochę innych warunkach w tym roku. To nie będzie tak otwarta impreza, jak zawsze była.
Może nie będzie tak otwarta, to raz, dwa, nie będzie oczywiście publiczności, będziemy prosili, żeby nie było na startach, na metach. Zapraszamy wszystkich do telewizji, zapraszamy wszystkich do internetu, do aplikacji i też tam, gdzie wyścig przejeżdża, na trasę wyścigu, jeżeli się zachowa te warunki takie bezpieczeństwa, takiej normalności, to oczywiście będzie sobie można oglądać kolarzy i będzie można śledzić, można będzie zobaczyć ten właśnie kolorowy peleton, który przejeżdża, także no to, co się zmieni, to zmieni się bardzo start, zmieni się meta, nie będzie dekoracji takich, nie będzie hostes, nie będzie jakiegoś tam takiego szału na mecie, jak zawsze się bawimy, nie będzie trybuny ustawionej dla kibiców, no ale to wszystko no, z troski przede wszystkim o bezpieczeństwo kolarzy i też kibiców. Nie chcemy, żeby ten koronawirus się przenosił i żeby nikt tam nie narzucił, że tutaj w Polsce gdzieś się zaraził koronawirusem, więc robimy wszystko, bo dużo jest tych obostrzeń w hotelach, na przykład każda drużyna musi jeść w innym pomieszczeniu, wszędzie środki do dezynfekcji, też no, na przykład wasza praca jako dziennikarzy, też nie wszyscy można się rzucić gdzieś na tego jednego zawodnika, tego zwycięzcę, tylko w jakiejś tam odległości ktoś prowadzi wywiad, inni sobie pisują, notują, a później też przez internet można sobie zadawać pytania. Także no, świat się trochę zmienia i też musimy to zmienić, czego od nas oczekują.
Powiedz mi, czy LangTeam jest już w pełni gotowy, czy można powiedzieć, że te wszystkie reguły już są zachowane, że wszystkie warunki zostały spełnione i że właściwie jesteście gotowi do startu wyścigu, czy jeszcze jakieś ostatnie szlify?
No i jesteśmy gotowi, bo już byliśmy gotowi dużo przed. Oczywiście tam jakieś modyfikacje trasy są, jeszcze jakieś tam gdzieś utrudnienia, bo gdzieś, nie wiem, most się zawalił, a gdzieś tam ktoś w ostatniej chwili się zdecydował, że będzie drogę robił i teraz trasę trzeba zmienić, więc te zgody, ustalenia to cały czas gdzieś tam się robi. No, największy komfort mamy przy współpracy ze sponsorami, bo Carrefour, który z nami jest głównym sponsorem, przedłużył nawet jeszcze na następny rok umowę, tak samo Lotto, dołączyła do nas firma z mojego rodzinnego miasta Zbytowa, Drutex, czyli bardzo silna, dobra firma, jeżeli chodzi tutaj o całą logistykę, nam zapewnia transport, te wszystkie rzeczy, które trzeba transportować, przewieźć, to będzie klasyfikacja zwycięzcy etapu. Jeszcze rozmawiamy z dwoma firmami, także to, co jest najważniejsze, żeby no, mieć za co zrobić ten wyścig, prawda? Tutaj to jest już dograne, również te prace, jeżeli chodzi o transmisję telewizyjną, pokazanie wyścigu z telewizją polską, tutaj przygotowujemy cały program, nawet do tego stopnia, że chcemy pokazywać całe etapy, zobaczymy, jak to nam tutaj wyjdzie, ale żeby jeszcze tej transmisji było dużo więcej. Oczywiście dajemy sygnał też do Eurosportu, gdzie tutaj To trafia na cały świat, bo to nie tylko Tour de Pologne mówimy, nie tylko emocje sportowe, ale promocja Polski. Lepszej promocji nie ma niż poprzez sport pokazać, że kraj jest piękny, że dobrze zorganizowany, że warto tutaj przyjechać i że mamy taką imprezę. Także to wszystko powolutku idzie, teraz zaczyna się już też cała promocja w kinach, billboardy, no wszystko, bo tak jak wiecie, no żeby coś dobrze zrobić, no to nie wystarczy tylko zorganizować. Jeżeli byśmy zorganizowali wyścig i nikomu nic o tym nie powiedzieli, to by nikt tego nie oglądał. Czyli sukces wyścigu się liczy, zrób dobrą imprezę, zaproś dobrych kolarzy, ale też wypromuj tą imprezę i pokaż, zaproś ludzi, zaproś kibiców, żeby mieli z tego radość. No i teraz nad tym właśnie pracujemy, cały taki media plan przygotowujemy, współpracujemy i z Onetem, i z Przeglądem Sportowym, i właśnie z Cinema City, billboardy, prawda, rozwieszamy w miastach. No to wszystko musi zadziałać, może w trochę mniejszej skali, ale żeby impreza naprawdę była oglądana, żeby była ważną imprezą i no, chyba to jest w Polsce, nie wiem, pierwsza impreza międzynarodowa tej rangi w tym roku i nie wiem, czy jeszcze inne będą. Czyli może się okazać, że będziemy jedyną imprezą międzynarodową takiej rangi, mówię o takiej randze w Polsce, którą uda nam się zorganizować.
Czesławie, bardzo Ci dziękuję. Zaproś na koniec kibiców i powiedz, o czym będą musieli pamiętać, pojawiając się w tym roku, jeżeli już będą chcieli gdzieś przy trasie czy na trasie tego wyścigu się pojawić.
<laughs> Tak, bardzo, bardzo Was wszystkich serdecznie zapraszam na trasę wyścigu, ale dbajcie też o to, o te wszystkie nasze tam komunikaty i tak dalej, no żeby nie robić jakichś zgromadzeń, żeby nie prowokować do tego, żeby gdzieś tam, prawda, koronawirus się przerosił, czyli zachować odpowiedni dystans, maseczki, wszystko z rozsądkiem, bo wszystko jest dla ludzi, ale oczywiście trzeba zawsze zachować zdrowy rozsądek i już dzisiaj serdecznie Was wszystkich zapraszam i naprawdę wierzę w to, że to będzie fajna, fajna, fajna impreza i fajne przeżycie i będziemy wspólnie razem mogli się pobawić i pocieszyć się i mieć niesamowite emocje sportowe.
No ja sobie sezonu bez Tour de Pologne nie wyobrażam, także ja się też bardzo już na ten wyścig cieszę. Dziękuję Ci bardzo, Czesławie, i mam nadzieję, że do zobaczenia na trasie.
Do zobaczenia na trasie. Dziękuję bardzo.